Cześć, z tej strony Szymon z serwisu ZmieniamyBank.pl. Dziś chciałbym Ci opowiedzieć o koncie przekorzystnym w banku Pekao, ponieważ jest to jedno z najlepszych kont obecnie na rynku. Jeżeli spełnisz bardzo proste warunki, to konto to może być dla Ciebie całkowicie darmowe, a do tego otrzymujesz premię 200 zł za założenie konta. Zanim zdecydujesz się założyć konto przekorzystne w banku Pekao, pozwól, że troszeczkę o nim Ci opowiem. Konto to w momencie nagrywania tego filmu znajdowało się na drugim miejscu w naszym rankingu. Po spełnieniu prostych warunków otrzymujesz premię 200 zł za założenie tego konta. Prowadzenie konta masz za 0 zł, opłaty za kartę 0 zł, opłaty za bankomaty 0 zł. Dotyczy to również bankomatów obcych, czyli bankomatów innych niż bankomatu banku Pekao. Oraz możesz mieć nawet bezprowizyjne wypłaty z bankomatów zagranicznych i 0 zł za przewalutowanie, czyli za płatność kartą za granicą. Spójrzmy dokładnie, jak to wygląda. Na wstępie zaznaczę Tobie, że jest to promocja dla nowych klientów banku Pekao. Nowy klient to znaczy taki, który nie miał konta w banku Pekao w roku 2018 ani 2019. Jeżeli chcesz skorzystać z tej promocji, musisz się pospieszyć, bo promocja obowiązuje do końca roku 2019. Teraz tak, jakie mamy warunki? Może zacznę od tego końcowego warunku. Zobacz sobie tutaj. Jeżeli chcesz otrzymać premię od banku 200 zł za założenie konta i chcesz mieć to konto darmowe, to musisz spełnić warunek wpływu 500 zł miesięcznie i wykonania jednej transakcji kartą miesięcznie. Przy czym od razu zaznaczam, że te 500 zł miesięcznie to może być nawet Twój przelew do tego banku z innego banku. Nie liczą się tylko tutaj przelewy wewnętrzne w ramach banku Pekao. Czyli tak, dostajesz 200 zł za założenie tego konta, jeżeli nie byłeś klientem banku wcześniej. Jeżeli otworzysz konto przez internet, to jest ważne, nie możesz otworzyć tego konta w placówce, inaczej nie dostaniesz tej premii. Musisz je założyć przez internet do końca roku. No i musisz do końca miesiąca następującego po otwarciu konta plus przez 3 kolejne miesiące zapewnisz wpływ 500 zł lub wykonasz jedną transakcję kartą, wówczas otrzymujesz bonus 200 zł. Tak jak mówiłem Tobie wcześniej, to konto jest darmowe, o ile spełnisz pewien prosty warunek. I teraz tak, jeżeli masz poniżej 26 lat, zupełnie się nie przejmujesz, bo wszystkie te rzeczy są dla Ciebie z automatu za darmo. Natomiast jeżeli masz powyżej 26 lat, wówczas w poprzednim miesiącu kalendarzowym musisz zapewnić jednorazowy wpływ 500 zł i jedną płatność kartą debetową, czyli ten sam warunek, który był dla uzyskania premii, natomiast musisz go spełniać przez każde kolejne miesiące. Wydaje mi się to prosty warunek, bo jeżeli będziesz miał to konto i będziesz je używał, no to jakieś wpływy będziesz miał, kartą debetową raz w miesiącu przynajmniej zapłacisz. Czyli tak, jeżeli spełnisz te warunki, masz 0 zł za prowadzenie konta, 0 zł za obsługę karty, tu masz ten sam warunek, 0 Zł prowizji banku za wypłaty ze wszystkich bankomatów, zaznaczam wszystkich bankomatów, aczkolwiek to dotyczy tylko pierwszych dwóch wypłat w miesiącu, czyli pierwsze dwie wypłaty w miesiącu z obcych bankomatów masz za darmo, jeżeli spełnisz ten sam warunek. Masz 0% prowizji banku za wypłaty z bankomatu za granicą, czyli jeżeli spełniasz ten warunek co wcześniej, masz bezprowizyjną wypłatę gotówki za granicą, przy czym uważaj, bo bezprowizyjna wypłata dotyczy prowizji banku Pekao, prawda? Czyli jeżeli wkładasz kartę bankomatową banku Pekao do bankomatu za granicą, bank Pekao nie pobierze od ciebie żadnej opłaty, natomiast musisz patrzeć, czy ten konkretny bankomat przypadkiem nie ma jakichś opłat, prawda? Bo te opłaty mogą nie dotyczyć banku Pekao. Bank Pekao cię zwalnia z opłat, ale bankomat zagraniczny może coś tam naliczyć, prawda? Tutaj, żebyś nie był przypadkiem przekonany, że zawsze i wszędzie będziesz miał 0 złotych. Kolejna rzecz, 0 zł za przewalutowanie przy płatności kartą. Też bardzo fajna sprawa, jeżeli jesteś za granicą, możesz płacić kartą Pekao, bank za przewalutowanie żadnej opłaty od ciebie nie weźmie. Dodatkowo jest tutaj jeszcze pewien benefit dla ludzi, którzy chcą sobie założyć konto oszczędnościowe w banku. Przez 6 miesięcy, a dokładnie przez 180 dni, do 30 tysięcy złotych możesz ulokować na takim koncie oszczędnościowym. Wtedy będziesz miał oprocentowanie dosyć dobre 3% w skali roku. Pewności, jak przy każdej promocji, przy każdym koncie sprawdzam dla Ciebie regulamin promocji, taryfę opłat i prowizji. A teraz tak, zacznijmy od regulaminu. Dostajesz nagrodę 200 zł, wtedy jeżeli przystąpisz do promocji do końca roku 2019. Tam są pewne warunki do spełnienia, o których mówiłem, wpływ na konto i jedna transakcja kartą. Tutaj nie ma haczyków, nie obawiaj się. Transakcja to jest po prostu zwykła transakcja bezgotówkowa za pomocą karty debetowej. Natomiast wpływ na konto, tak jak Ci mówiłem, to jest pojedyncze zasilenie minimum kwotą 500 zł, przy czym może być to przelew z innego banku. Tutaj są pewne wyłączenia, że nie możesz, to nie będzie Ci się kwalifikowało, jeżeli wpłacisz gotówkę w banku Pekao, czy zrobisz sobie przelew wewnętrzny w ramach banku Pekao, wtedy to się nie liczy, prawda? Natomiast jeżeli zrobisz ten przelew z innego banku, to wszystko będzie ok. Natomiast mi się wydaje, że jeżeli będziesz używał to konto, to i tak będziesz miał jakieś wpływy chociażby od pracodawcy, czyli ten warunek tutaj jest bardzo prosty do spełnienia. Uczestnik promocji, tak jak Ci mówiłem, nie możesz być klientem banku w roku 2018 ani 2019. Dotyczy to również współposiadania, prawda? Czyli nie możesz być w jakikolwiek sposób związany z bankiem w roku 2018 i 2019. Dalej, warunki przyznania nagrody. Te 200 zł, które otrzymujesz, jest podzielone na 2 razy 100. Pierwszą stówkę otrzymasz, jeżeli przystąpisz do promocji, zapewnisz wpływ na konto i wykonasz minimum jedną transakcję. Natomiast drugie 100 zł otrzymasz wtedy, jeżeli konto założysz za pośrednictwem internetu, tak jak Ci mówiłem, jeżeli skorzystasz, jeżeli założysz to konto w placówce, nie dostaniesz tak dużego benefitu.
I tu są jeszcze warunki do spełnienia przez kolejne miesiące kalendarzowe, prawda? Czyli jeżeli tą drugą stówkę otrzymasz dopiero wtedy, kiedy minie kolejne 3 miesiące i spełnisz te warunki, czyli ten wpływ na konto 500 zł i jedna transakcja kartą. Dalej już zapisy są standardowe, wszystko jest ok. Ok, pozostała nam jeszcze do sprawdzenia najważniejsza rzecz, czyli taryfa prowizji opłat bankowych. Na drugiej stronie jest coś, co mnie tutaj troszeczkę niepokoi, czego tu moim zdaniem nie powinno być, czyli 20 groszy opłaty za SMS-y. Masz 20 groszy opłaty za powiadomienie SMS i za wysłanie kodu SMS. Mała opłata, ale w dzisiejszych czasach nie powinno takiej opłaty być. Także na to Ci najbardziej zwracam uwagę, jeżeli chodzi o tą taryfę prowizji opłat bankowych. Natomiast pozostałe rzeczy są tak jak mówiliśmy, jeżeli nie ukończyłeś 26 lat, te pozostałe rzeczy masz za darmo, natomiast jeżeli ukończyłeś 26 lat, musisz spełniać te proste warunki, myślę, że bez problemu je spełnisz, natomiast gdyby się jakimś cudem nie udało, to za prowadzenie konta płacisz 6 zł miesięcznie, za obsługę karty debetowej 3 zł miesięcznie i wypłata gotówki, pozostałe wypłaty w kraju, czyli z tych obcych bankomatów masz 2%, minimum 5 zł. I jeżeli chodzi o transgraniczne opłaty czy użycie karty debetowej do płatności gotówkowych, też masz 2% i minimum 5 zł. Tu jest jeszcze taka fajna rzecz. Wydanie karty płatniczej masz za 0 zł przy użyciu standardowej szaty graficznej. Natomiast możesz sobie zażyczyć niestandardową szatę graficzną za 5 zł. Niektórzy bardzo chwalą tą opcję. Pozostałe opłaty w tej tabeli w miarę standardowe, nic tutaj dziwnego się nie dzieje. Natomiast jak zawsze, jeżeli chcesz być klientem tego banku, sprawdź sobie, czy przypadkiem jakieś dziwne rzeczy ciebie nie dotyczą. Według mnie wszystko jest tutaj w miarę standardowo, w miarę ok. Jeżeli zdecydowałeś się założyć konto w banku Pekao, będziemy bardzo wdzięczni, jeżeli zrobisz to przez naszą stronę ZmieniamyBank.pl, wówczas my otrzymujemy pewne benefity od banku za polecenie Tobie tego konta. Zapraszam do zakładki konto osobiste, następnie wybierz bank Pekao i tutaj przy opisie masz dwa przyciski, za pomocą których możesz złożyć konto. Jeden przycisk jest do góry, drugi na dole. Ok, na koniec mam jeszcze jedną informację od nas dla Ciebie. Jeżeli spojrzysz sobie w nasz ranking kont osobistych, zauważysz, że w tej chwili na rynku bankowym jest bardzo fajna sytuacja, jest to sytuacja wyjątkowa, w którym banki dają dużo pieniędzy za zakładanie kont bankowych. Jeżeli zobaczysz sobie w ten ranking, podsumujesz sobie tą pozycję, czyli premię za otwarcie konta we wszystkich bankach, które wymieniamy na liście, to w tej chwili na moment nagrywania tego filmu możesz dorobić sobie do pensji 1380 zł tylko i wyłącznie aplikując o konta bankowe w tych bankach i spełniając jakieś tam drobne warunki. Naszym zdaniem bardzo fajna okazja, póki to jest, korzystaj.